Hejka, hej, to Kuba S. Witam Was znowu na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę tutaj najnowszy magazyn Lego Ninjago i jest to numer 6 na ten rok z minifigurką Arina. No to tutaj uwaga, lecimy, ponieważ fani Harumi będą zadowoleni z tego magazynu i ja miałem tutaj wielki, tutaj taki no zdziwienie, szok, ale pozytywnie, także tutaj uwaga, zaraz sobie to wszystko tutaj zobaczymy. Na okładce mamy tutaj oczywiście Lloyda, no i przechodzimy już do tego magazynu. Tutaj mamy reklamę, tutaj mamy informację o łotrze miesiąca, jakim jest tym tutaj uwaga miesiącu mechanik. Tutaj właśnie możemy pokazać, jak bardzo on jest według nas tutaj wredny. No i tutaj też ogólnie mamy właśnie tutaj ten taki spis treści. Tutaj mamy informację o naszym dzisiejszym prezencie, tutaj jak go złożyć. Oraz tutaj też mamy takie informacje, co ostatnio się właśnie tutaj działo w życiu Arina, czyli że właśnie jest to nowy uczeń Rasa, ostatnia szansa i zniknięcie. Bo jak wiemy, Arin zniknął gdzieś z Lordem Rasem, chociaż my już wiemy nawet, gdzie oni są i tak dalej, bo to jeszcze jest tutaj, tutaj to jeszcze jest właśnie w przygotowaniu jakby do tego nowego sezonu, który już w sumie wyszedł, także tutaj my już wiemy, co się tutaj z nimi stało. Tutaj mamy jakieś zadania, reklamę. Mamy tutaj także komiks i tutaj mamy właśnie historię Arina oraz Lorda Rasa, także tutaj też właśnie w klimatach tego prezentu, bo tutaj kartą jest też Lord Ras, także tutaj idealnie się tutaj właśnie to wpasowywuje tutaj w tą tematykę tego prezentu dzisiejszego. Tutaj mamy cały czas właśnie tutaj takie zadania, plakat z Noctem, tu chyba dostaliśmy nawet całą chyba właśnie zakazaną piątkę w takich właśnie tutaj plakatach. Oraz jeszcze tutaj mamy taki plakat, tutaj mamy chyba Zejna. Nie, tutaj mamy Zejna, tutaj mamy Sorę, a tutaj mamy chyba Kaja albo Lloyda. Nie, to jest Cole, to jest Cole, to jest Cole. Tak, tak, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, no tak, no tak, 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 <laughs> tak, to jest Cole. Okej, tutaj mamy kolejne zadania, Kraina Rzeczy Jaya oraz tutaj komiks, część druga. Proszę bardzo. Tutaj mamy jeszcze informacje o Kiełogrzmocie oraz tutaj też właśnie mamy tam zakazaną piątkę, Dragoniana, także tutaj właśnie takie informacje o nich. Tu jeszcze mamy takie właśnie tutaj znowu kolejne zadania, też właśnie tutaj z tymi dragonami. I uwaga, na tej stronie mamy włosy Harumi. Tutaj mamy takie zadanie, że krok pierwszy gram jako kto. Aha, że ogólnie tutaj tak jak właśnie to też było w serialu, Whitefire właśnie odwiedziła sklep, tutaj salon z gier, bardziej nie jest tutaj sklep. I tutaj właśnie chyba trzeba zrobić dla niej awatara. No i właśnie tutaj widzimy, że na przykład tutaj mamy Laszę, tutaj mamy na przykład włosy Arina, tego właśnie Dragoniana, co jest właśnie w tym samym zestawie co Harumi.
No i właśnie tutaj też mamy między innymi włosy Harumi. To jest w sumie to tylko tyle, więcej tutaj nie ma od niej jakiejś tutaj, nie wiem, twarzy, nóg, czy na przykład tutaj właśnie torsu. No ale i tak mimo wszystko fajnie, że nam tutaj dali jej włosy. To są właśnie jeszcze te włosy takie właśnie tutaj z tego właśnie z takiego nowego stroju, właśnie nie tego casual, co wam właśnie pokazywałem go już jakiś w sumie czas temu na moim kanale, także właśnie tutaj możecie sobie też tam jeszcze to zobaczyć. A jak nie, to w mojej serii Harumi po fuzji możecie to sobie też tam bardzo dokładnie zobaczyć ten strój w drugim odcinku, ponieważ właśnie w drugim odcinku Harumi miała na sobie właśnie ten strój. Okej, tutaj przechodzimy jeszcze, a tu jeszcze mamy dalej tutaj tą tematykę tego zadania. No i tutaj mamy, że już 8 lipca pojawi się super dla mnie prezent, ponieważ właśnie ja mam spinner z Sorą i właśnie też się zastanawiałem nad tym właśnie Skyem, a tak to no to teraz już właśnie go nie muszę kupować, tylko właśnie będę mieć tutaj go z tego magazynu. I dodatkowo tutaj jeszcze mamy tego złotego smoka, który był w zestawach na tamten właśnie rok. Tutaj jest ten smok jeden, czekajcie, tutaj mam go tak na to nakierować palcem, tutaj. I drugi jeszcze jest tam, uwaga, na tej ręce właśnie z tego posągu. Tak jak właśnie to Wam powiedziałem już wcześniej, tutaj mamy właśnie tutaj taki prezent, jak właśnie tutaj no figurka Arina. I tą właśnie tutaj saszetkę możecie sobie znaleźć na moim Vinted, to jest właśnie link w opisie. Możecie sobie to tam właśnie zakupić, jeżeli tutaj ktoś by chciał. No ale właśnie ja Wam go tutaj pokażę, ponieważ ja mam tą figurkę, tak jak właśnie tutaj już mogliście tutaj zauważyć. No i właśnie tutaj jedyna to taka tylko zmiana, no to po prostu tutaj jest taka broń, a tutaj właśnie mamy tak jakby ten kryształ, który właśnie jest mega ważny w tej fabule, żeby właśnie pokonać kiełogrzmota, ale to w sumie to nawet nie był taki kryształ, kryształ, no ale powiedzmy, że to w sumie tutaj pasuje, no bo uważam, że to w sumie pasuje ten element mimo wszystko. Mamy tutaj jeszcze kartę z Lordem Rasem, tutaj właśnie tym takim turniejowym, więc idealne właśnie tutaj połączenie Arin i Lord Ras. Dla osób, które właśnie tutaj zostały do końca tego odcinka, mam małą niespodziankę, ponieważ pokażę Wam miniaturkę nowego odcinka, który pojawi się już w piątek z mojej właśnie serii Lego Ninjago Harumi po fuzji. No i właśnie tutaj tak ona się będzie prezentowała. Możecie mi dać znać, czy właśnie czekacie. Jeszcze dodatkowo mam do Was pytanie, czy chcecie dalej właśnie te recenzje nowych zestawów, ponieważ właśnie mam już każdy ten zestaw złożony, ale jeszcze nie mam nagranej żadnej recenzji, ale to się szybko może zmienić, mogę wam tutaj w sumie nagrać i to wrzucić. No, także tyle. No, widzimy się w piątek. Cześć.